Cześć, ja Wojtek i dzisiaj wam pokażę yy, tak, że dzisiaj sobie zagramy w Baldiego. Dobra, jak sami widzicie, zostawcie łapkę w górę i suba pod tym filmem, bo ja nagrywam telefonem, nie mam internetu,
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
tak powiedzmy. I zaczynamy.
That's me.
Dobra, klikamy start. Można sobie przygotować kalkulator, tak żeby nie wiem, nie przesadzić, bo bardziej się na mnie zezłości, będzie gonił mnie laską bardzo tak szybciej, aż nie pójdę z tego, z tej szkoły.
Oh, hi. Welcome to Baldi's School. Now it's time for everybody.
Dobra. Dobra, troszeczkę się spóźniłem, bo ten, babcia przyjechała i gadają.
Great job. That's right. Problem two. Three minus.
Nie.
You're doing fantastic. Problem, you're doing fantastic. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Użyję sobie tego pieniążka do kupienia sobie bisody. No tutaj School rules, when follow me. No. Nie będę ci polubiwał tych twoich e, school rules. Jest pięćdziesiąta ósma. pięćdziesiąta dziewiąta.
Problem one. Six plus three equals. Good one. Problem two. Six minus eight equals.
Dobrze wiemy, że to jest minus dwa.
You're doing fantastic.
Dobra. I zero, patrzcie. I get angry forever. Ale dlaczego? Goni mnie. Jezus. Jezus mnie goni. Bo go nie ma, bo on tam jest z tej strony. O, o. Nie, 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 nie. Suzy, nie, tylko nie to, nie to. You need rest. Czy Suzy mnie goni? Nie, dobra. Możemy sobie odpocząć. Tak, aby Baldi nas nie gonił. Tu, za chwilę się pokażę. Teraz. Dobra. O, teraz nie goni. Dobra, podnieśmy tam rzecz.
Nie, dobra. Tam babcia się coś o mnie pytała, to nic. Dobra. Dobra. Baldi mnie ciągle goni. No, zaraz przegram. Tutaj jest teraz ta... To, o, to jest pryncypal. On mnie uwidział, że on, ja go nie gonię, ja nie gonię. Nie, no. Free space. Dobra, kupiłyśmy.
No running in the halls.
Nie, jak to?
Fifteen seconds.
Jak to?
Detention for you. You should know better.
Mówiłem, że on mnie... osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Gdzie on jest? Ten nasz Baldi. Jezus, mówiłem, że przegram. Zaraz jeszcze raz gramy, to jest ostatnia nasza runda. Jak przegramy,
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
no to nie wiem, co zrobię.
Oh, hi.
Czekajcie, może... Dobra, nie, trzeba się łączyć. Dobrze, kończę nagrywanie.
Now it's time for every math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
O Jezus! Co?
Problem one.
siedem dodać jeden.
Seven plus one equals good one.
To jest trzy dodać zero.
Problem two. Three plus great job.
A to jest trzy, dobra. sześć dodaj dwa to jest osiem.
That's right. Problem good one.
Dobra. <laughs>
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Teraz idziemy. Tutaj drzwiczki. pięć minut nam zostało. Trzeba jeszcze sześć.
Problem one.
No, siedem notatników.
Three plus eight equals
To jest
great job. That's right.
trzy odjąć cztery.
Problem two.
jeden.
Three.
Dobra. I hear every... Mówiłem, że trzeba jakieś jeden. Dlaczego łóżka za mną nie koniec? Nie.
Nie! Nie mów mi let's play! O, hmm. No co już uciekła. Ten był pan Skarpeta. Jezus, przegrałem.
Co znaczy let's go?
Let's play, y, babcia mi się pyta. Let's play to znaczy, że mnie Suzy goni. Playtime prosi mnie o skakankę. No. Ej, gdzie ten Baldi? Katem Baldi! Czy go, go ta sweep, sweep. Katem Baldi. Idę jego stronę. Gdzie się on zgubił? Z tej strony go nie ma. Ale chyba Baldi nie wie, gdzie ja jestem. No Baldi mi uciekł. No go tu z tej strony nie ma. Chyba go Gota Sweep Sweep. Ten Sweep Sweep go zabrał. Może. Czemu to goni?
I see you, friend.
Jo, jo. Dobra.
I hug people for all eternity.
Nie jest mi jakieś przenoszenia. Nie mów mi hello. Nigdy mnie nie poznasz. Nigdy mnie nie poznasz. Dobra. O. Gdzie jest? Jezus! Dobra, już możemy kończyć, bo z, znowu robił tą weryfikację. Dobrze, do widzenia.